Na podstawie poprzednich wykładów dowiedzieliśmy się, jakie są metody wyceny produktów pracy. Mówimy tu o wyrobach gotowych i produkcji niezakończonej, przypominam. Poznaliśmy pierwszą z tych metod, czyli koszt wytworzenia. Wiemy już, jakie koszty zaliczamy do kosztu wytworzenia, kiedy istnieją wyjątki odnośnie kosztów okresu, które również wchodzą w koszt wytworzenia. Wiemy również, jak kalkulować jednostkowy koszt wytworzenia i w związku z tym alokować koszty pomiędzy wyroby gotowe i produkcję niezakończoną. Teraz przyszła pora na przyjrzenie się, przeanalizowanie, w jaki sposób ewidencjonuje się przychody oraz rozchody produktów pracy właśnie w oparciu o koszt wytworzenia. W następnej części wykładu będziemy przede wszystkim skupiać się na ewidencji wyrobów gotowych. Ta ewidencja, jeśli chodzi o przychody wyrobów gotowych, czyli w momencie powstania tych wyrobów, będziemy je ewidencjonować przy pomocy rzeczywistego kosztu wytworzenia, czyli w trakcie miesiąca zobaczymy, czy jesteśmy w stanie zaewidencjonować dane wyroby gotowe na podstawie właśnie tego kosztu wytworzenia. Potem będziemy mówić o rozchodach w trakcie roku czy w trakcie danego okresu sprawozdawczego, którym na przykład może być równie dobrze miesiąc. Będziemy o tym rozchodzie mówić w kontekście również rzeczywistego kosztu wytworzenia, czyli przychód w oparciu o koszt wytworzenia, rozchód w oparciu o koszt wytworzenia, a potem powiemy sobie, co dzieje się na dzień bilansowy, jeżeli znów wyceniamy zgodnie z ustawą o rachunkowości wyroby gotowe, zapasy wyrobów gotowych w oparciu również o koszt wytworzenia. W pierwszej kolejności w naszych wykładach skupimy się na ewidencji przychodów wyrobów gotowych i na rzeczywistym koszcie wytworzenia. Jeżeli chodzi o ewidencję przychodów produktów pracy, to ewidencjonujemy je następująco. W